Następnym tematem, za który się bierzemy, to wymiana filtra powietrza. Jak widzicie, on znajduje się w tym wypadku tutaj, w tej obudowie. Jest to silnik jeden sześć V T I, ten sto piętnastokonny. Dobrze mieć lampkę z magnesem, można ją przymocować do maski, co na pewno nam ułatwi pracę. I tak, tak jak widzicie, tu mamy do obejmę do odkręcenia. Tu mamy przewód elastyczny, który odblokowujemy kliknięciem i on powinien normalnie nam zejść. Następnie w tym miejscu mamy przewód od wlotu powietrza, który zdejmujemy po prostu nie na siłę, tak, tylko bierzemy i delikatnie go przekręcamy w prawo i do siebie. Powinien normalnie wyjść. Analogicznie w drugą stronę, tak, czyli będziemy to zamykać, wkładamy i w lewo i on już się blokuje w tym wypadku.